Centrum Testów od czwartego marca wieczorem, a następnie od dwunastej do, do dwudziestej przez dziesięć dni. Jak ktoś jest we Wrocławiu i myśli o zakupie tych słuchawek, to będzie miał szansę je tam przetestować.
No składane, to jest y, w sumie ekran Samsunga, jakby nie patrzeć.
Dokładnie, aczkolwiek ta tapeta, to za tą tapetę to się płaci siedem i pół koła i jak dla mnie to warto.
Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Mamy tutaj dwa Z Flipy i Oppo Find N. No i sami macie porównanie, jak wyglądają takie składane telefony na pół. Jak wygląda klasyczny smartfon w roli mini tableta. Fajne.
Mini tablet, bez sensu.
Czemu? Dobra, jak oceniasz wagę tych dwóch telefonów? Po prawej Flip jeden, po lewej Flip trójka.
E,
No twoja lewo...
dokładnie tak jest. E, no to waga jest bardzo podobna. <laughs> Tak, nie są ciężkie, są, są w miarę okej.
Tak?
W porównaniu do Oppo, e, tak, dokładnie.
Find N, czyli tego, którego trzymam teraz w ręce.
Tak, jest on strasznie ciężki, w sensie ten Oppo. Jak dla
Tylko też bierz pod uwagę, że to jest po prostu taki, wiesz, telefon a la książka, a la książka, nie?
jakby dwa telefony.
A to jest...
Prawda.
E...
I to, jak dla mnie to flipy są znacznie lepsze niż taka książka, no bo, bo ten flip to jest jak dwa telefony, po co komu dwa telefony w kieszeni, nie?
No to widzisz.
A to jest lepsze, bo tako sobie składasz, o, i wkładasz sobie do kieszeni i ten jedynka strasznie się palcuje.
Zrobiliśmy z dwóch Z Flipów i Oppo... Mm, szczerze nawet nie wiem co, namiot. Namiot ze skrzydłami.
Namiot, namiot, ze, tak, namiot ze skrzydłami.
Namiot ze, skrzyd... namiot ze skrzydłami. Och, to są te czasy. To są czasy, kiedy telefony miały klapki. Tylko że to jest dość świeży telefon. Tego już się dzisiaj nie spotyka.
Aha.
O, miałem gimbala jeszcze testować. Dobra, skanujemy byle jaki. Nie byle jaki. Dobra, niech będzie ten, który testuję.
Poczekaj.
Gdzie jest iPhone? Chcę iPhone'em to zrobić. Czekaj, bo ma...
iPhone'em. Tu są telefony.
Ale, ale tym, tego testuję teraz. Ej, ale to do, linkuję do euro.
Czekaj.
Tu raczej nie ma słowa żadnego. Dobra, skanujemy wszystkie po kolei.
Mamy hasło. Kurde. To, co przed chwilą widzieliście, to część zagadki, która została przygotowana przez organizatorów. Nie będę oczywiście zdradzał pełnego hasła, ponieważ wydarzenie dalej trwa, no i szkoda psuć innym zabawę. Wróćmy sobie natomiast jeszcze do Oppo Find N, ponieważ uważam, że jest to dość ciekawy smartfon. Ale jednak widać tutaj ten postęp, że nie ma tego wgłębienia jak w przypadku Z Folda trzy, Z Flipa trzy. Yy, co prawda pod światło, jak teraz się przyjrzymy, no widać, że są takie jakby dwa mniejsze, ale tego się praktycznie nie wyczuła pod palcem. Ja nie jestem w stanie tego wyczuć, więc jednak postępy są robione i podejrzewam, że z biegiem czasu te telefony będą po prostu coraz lepsze.
Działa.
No, na tym głównym ekranie jednak trochę rys jest, ale to jest dziwne, bo tutaj jest normalne szkło. Yy, co prawda ten egzemplarz jest dopiero od wczoraj wypożyczany, nie? Od osiemnastej.
No, od wczoraj, ale ja myślę, że on nie był nowy.
A dzisiaj, czyli to jest
Myślę, że tam zdjęli z wystawy, tak.
z wystawy go wzięli. No, więc tak. Tutaj jest chyba Gorilla Glass Victus, tak mi się wydaje. Yy, jeżeli nie ma Gorilla Glass Victus, to wam po prostu tutaj dam adnotację, yy, jaka, jakie to jest szkło tutaj na froncie. Jeżeli chodzi o ekran wewnętrzny, jak mówiłem, nie ma tego wgłębienia. Yy, jedną ręką za bardzo chyba też go nie otworzę. Weź mi go otwórz.
Czej. Ale ja jedną ręką go otwa... Dobra, cofam to, on jest za ciężki, jeszcze rozwala. O, jest tu taki fajny tryb, że można obiema kamerami naraz nagrywać. Tylko że no teraz nagrywam jedną podłogę. Ale y, można. Chwila. O, teraz nawet nagrywam.
Eee, faktycznie, no, całkiem spoko.
Y, no, chyba, chyba to bardziej w założeniu powinno wyglądać w ten sposób.
Cześć. No i będąc z wami w pełni szczery, miejsce naprawdę super na odpoczynek, a sam pomysł na wypożyczenie w pełni wolnych od blokad egzemplarzy do testu to strzał w dziesiątkę. W samym centrum jest naprawdę ładnie, natomiast jak mogliście już pewnie zauważyć, jest dość głośno. Podczas przebywania wewnątrz gwarantuję, że nie zrobi wam to żadnej różnicy. Niestety podczas oglądania filmu jest to dość irytujące i starałem się z tym walczyć w postprodukcji. Mimo wszystko oferta produktów do testu jest naprawdę spora, a prace wywieszone praktycznie w każdym miejscu są naprawdę sztos.
Jako już miałem możliwość przetestowania Z Flipa trójki oraz zestawiania go z moją prywatną jedynką, udało mi się nagrać krótkie porównanie obu telefonów. Do nagrania porównania wykorzystałem już mikrofon krawatowy, także spokojnie jeżeli chodzi o hałas, film pojawi się wkrótce. No i na szybko kończąc, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić was do tego lokalu i sprawdzenia samemu, ile fajnych rzeczy na was czeka. Jeżeli film wam się spodobał, zachęcam do pozostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
Me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car.